Rano.
Wieczorem.
Rano mam dużo energii.
Dzień i noc.
Noc.
Dzień, bo w dzień można dużo zrobić.
Sexy i niewinna.
Sexy.
Niewinna.
Dowodząca.
Oddana.
Dowodząca.
Dwa w jednym.
Nie no, matka Polka, zdecydowanie.
Królowa.
Praca.
Dom i praca.
Praca. Głośno.
Mm, wieczorem szeptem, rano głośno.
Szeptem.
Mam własne zdanie zdecydowanie.
Akceptacja.
Mam własne zdanie. Odpowiedzialność jest niezwykle ważna, jest związana z każdym aspektem tak naprawdę naszego życia i towarzyszy nam krok za krokiem każdego dnia.
Musimy mieć świadomość, że odpowiedzialność to jest pierwszy i najważniejszy krok do rozwoju osobistego.
Odpowiedzialność jest bardzo ważna, bo to jest taki rodzaj egzaminu z dojrzałości. Bez odpowiedzialności nie ma sukcesu. To jest taki nasz własny, wewnętrzny rodzaj samodyscypliny.
Odpowiedzialność jest niezwykle ważna. Odpowiedzialność jest to trudne słowo, niekiedy ciężkie, ale pozwala nam wpływać na, na, na zmiany.
Myślę, że każdy z nas cały czas się zastanawia nad tym, nad tą odpowiedzialnością. Gdyby tak dużo nie było tej odpowiedzialności, myślę, że świat by był troszeczkę <laughs> ciekawszy, bo, no, bo wiele rzeczy nie, nie przytłaczałoby nas to tak.
Wydaje mi się, że odpowiedzialność jest trochę zakodowana w, w umyśle ludzkim. Jest takim jakimś odwiecznym archetypem.
Być odpowiedzialnym to znaczy być świadomym. Dla mnie odpowiedzialność jest niezwykle związana ze świadomością naszych działań i poczynań. Być odpowiedzialnym to również bycie mądrym. Ta mądrość życiowa, doświadczenie, nasze przekonania, nasza etyka sprawiają, że postępujemy w życiu właściwie.
Dla mnie jest to świadome podejmowanie decyzji z zaufaniem do własnej intuicji.
Odpowiedzialność to jest uważność na siebie, na świat wokół siebie, na ludzi, których kochamy, na ludzi, których nie znamy i na wszystko, co się wokół nas dzieje.
Moja odpowiedzialność, odpowiadanie na daną sytuację, dobrą bądź niedobrą. Czasami mówienie szeptem, a czasami głośno. Czasami niezgadzanie się z pewnymi zachowaniami czy postawami innych osób, a czasami zdystansowanie się w pewnych kwestiach.
Bycie odpowiedzialnym dla mnie oznacza byciem autorem swojego życia. Pełną świadomością tego, że to, co robimy, jakie decyzje podejmujemy, co mówimy, ma wpływ też na życie innych ludzi.
Kiedy myślę o odpowiedzialności, to zawsze przychodzi mi na myśl pewna książka, ulubiona zresztą książka moja i moich dzieci, czyli Mały Książę. Na zawsze jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Jakże piękne i jakże mądre słowa. Odpowiedzialność nie jest dana na chwilę. Odpowiedzialność nie jest krótkochwilowym kaprysem. Jeżeli jesteśmy za kogoś odpowiedzialni, to na całe życie.
Tylko my sami jesteśmy dla siebie takimi bohaterami i egzaminatorami z odpowiedzialności. Tak również jestem odpowiedzialna za obronę ojczyzny, ponieważ taką ścieżkę w swoim życiu wybrałam.
Doświadczenia życiowe, ale także zaufanie, w moim przypadku, które obdarzają mnie inni ludzie. Czy to w relacji farmaceuta-pacjent, czy to w, w relacji pasażer-pilot.
Potrzeba chwili buduje tą odpowiedzialność.
Odpowiedzialność bierze się też z, z tego, jakie cele sami sobie zakładamy, z tego, jak, jaki zakładamy swój własny rozwój.
Poczucie odpowiedzialności moim zdaniem bierze się z wartości, jakie wyznajemy, z naszych przekonań i w ogromnej mierze z wychowania. To, jak jesteśmy wychowani, jest bardzo, bardzo ważne i wpływa na to, jakie decyzje podejmujemy w przyszłości.
Ja na przykład staram się zawsze wymyśleć jakieś rozwiązanie do każdej trudnej rzeczy. Nawet niektórzy mówią, gdzie diabeł nie może, to Kusiakową poślę. Bo wiele było takich sytuacji w mojej pracy, gdzie przy, przy budowach szczególnie, gdzie były rzeczy, które no wydawałoby się, że to jest niemożliwe, że tego się nie da zrobić. Ja zawsze dążę do końca, szukam wszystkich możliwych rozwiązań. Oczywiście radzę się mądrych ludzi, którzy się znają w danym temacie. Inspiruję ich do myślenia, bo czasami przyjmują to z uśmiechem, a to jest przecież, Pani Małgorzato, przecież to jest niemożliwe. Ja mówię, ale jak to niemożliwe? No przecież możemy zrobić tak, tak albo tak.
Strach.
Obawa przed porażką. Mam wrażenie, że środowisko nauczyło nas zrzucać odpowiedzialność na czynniki zewnętrzne. A wzięcie odpowiedzialności czy za siebie, czy za, za kogoś innego nie jest wcale wygodne. Wręcz jest trudne i wymaga wielu wyrzeczeń i poświęceń, na które nie każdy jest gotowy. Mamy wpływ na własne życie, własne wybory i na ścieżkę, jaką obieramy. Czy ta odpowiedzialność będzie większa, czy mniejsza, to wszystko zależy od naszych wyborów.
Jak tylko chcemy, mamy wpływ na to, żeby nasze życie było ciekawsze. Nie zamykać się i nie mówić, że ja nie, ja nie mogę, ja, ja nie dam rady, ja, ja się do tego nie nadaję. Ja zawsze mówię, że święci garnków nie lepią, wszystkiego się można nauczyć, sięgnąć po to, mieć odwagę, żeby to wziąć, żeby przemyśleć i zobaczyć, czy to da radość.
Jeżeli są osoby, które mają duży wpływ na rzeczywistość, są osobami medialnymi, mogą mieć wpływ na dużą grupę ludzi. Mogą zarażać pozytywną wibracją, czy pozytywnym myśleniem, czy optymizmem, czy wysokim poziomem świadomości. Mają duży wpływ na rzeczywistość. Natomiast każdy na naszym podwórku może mieć wpływ na ludzi wokół nas i na to, co wokół nas się dzieje.
Przede wszystkim za swoje życie. A jak się okazuje, no, ludzie nie lubią być odpowiedzialni, mają duży problem z tym, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie, więc myślę, że możemy być odpowiedzialni za każdy aspekt tego życia. Za nasze decyzje, wybory, za brak tych decyzji.
Jestem odpowiedzialna przede wszystkim za siebie, za swoje życie, za to, jak kształtuję to życie, ale także jestem odpowiedzialna za swoje dzieci. Odpowiedzialna jestem również za to, jak inne osoby się przy mnie czują.
Mam trudne zadanie życiowe, jestem matką Michała niepełnosprawnego od trzydziestu trzech lat. I ta, ta odpowiedzialność jest najtrudniejsza dla mnie w moim życiu. Myślę, że każda matka, która, która urodzi dziecko niepełnosprawne, jest bardzo zagubiona, nawet nie, nie wie, jak tą odpowiedzialność przejąć na siebie, jak ten ciężar przejąć na siebie. A zasada jest taka, dzień za dniem mija i trzeba każdego dnia sprostać tym wszystkim zadaniom, tej odpowiedzialności za to dziecko. Więc dla mnie odpowiedzialność to jest to, żeby to wszystko zrobić jak najlepiej i jeszcze, żeby wszystkim było dobrze dookoła.
Moja odpowiedzialność, żeby nie zakłamywać swojej rzeczywistości, być tym, kim jestem naprawdę, mówić to, co czuję naprawdę i działać tak, jak czuję naprawdę.
Kawa.
Herbata, kawy nie znoszę.
Zdecydowanie kawa.
Załatwienie sprawy.
Załatwienie sprawy zdecydowanie. Od A do Z.
Załatwienie sprawy, ale często się spóźniam, przepraszam.
Sama w kuchni.
Catering, czego jestem przykładem.
Sama w kuchni.
Spacer.
Więc auto.
Pół na pół.
Życie jest podróżą.
Chyba dom z ogródkiem.
O, dom z ogródkiem, a w międzyczasie życie jest podróżą.
Marzy mi się na wyspy, ale najczęściej do lasu.
Zero ucieczek.
Do lasu.
Nie, no medytacja.
Medytacja.
Ani jedno, ani drugie. <laughs> Lotnictwo.
Być kobietą to znaczy być jak proton, być tą energią dodatnią, budującą, kreującą.
Łagodnością pomieszaną z siłą.
Być kobietą, być delikatną i emocjonalną w środku, ale z twardym pancerzem na zewnątrz.
Dwa w jednym, dwie sprzeczności. Z jednej strony bycie ciepłą, życzliwą, kruchą, delikatną, bardzo empatyczną, bezbronną, ale z drugiej strony bycie silną, niezależną i twardo stąpającą po ziemi.
Łączy w sobie tak wiele ról społecznych, że tak naprawdę wydaje mi się, że tylko ona jest w stanie tak wiele udźwignąć. Kobieta to siła.
Serdeczna i życzliwa relacja samej ze sobą. Bo jeśli mamy dobrą relację ze sobą, to ten balans jest jakby naturalną konsekwencją. Wtedy nie mamy problemów ze stawianiem granic, nie mamy problemów z tym, żeby wychodzić z toksycznych relacji. Dbamy też o takie zwykłe rzeczy jak higiena zdrowia psychicznego. Serdeczna i życzliwa relacja samej ze sobą.
Kiedyś myślałam, że jest balans życiowy, teraz odczuwam, że nie ma tego balansu życiowego, ponieważ trudno jest zadbać o, o wszystko.
Utrzymać balans w domu, z dziećmi, zadbać o czas dla siebie, aczkolwiek dążę do tego, żebym zawsze była tą osobą szczęśliwą i spełnioną, ale tego stuprocentowego balansu nie ma. Żeby zaczęły decydować same za siebie. Tak, zdecydowanie.
Aby zaczęły od samoakceptacji, bo każda z nas ma y, momenty gorsze i lepsze, aby znalazły szczęście w sobie, ponieważ uzależniając swoje szczęście od czynników czy osób zewnętrznych, to szczęście może przyjść, ale ono będzie chwilowe. Więc przede wszystkim znaleźć szczęście w sobie i nie szukać go na zewnątrz.
Kobiety przestały w siebie wierzyć z różnych powodów. To nie jest tak, że my same z siebie przestajemy w siebie wierzyć. To są sytuacje często bardzo dramatyczne, które nas dotykają. To są osoby, które nam wmawiały całe życie, że jesteśmy do niczego, że nie potrafimy, że się nie nadajemy. To, co ja bym radziła, to taką bardzo prostą praktykę, która jeżeli będzie robiona codziennie, przyniesie efekty. Każda z tych kobiet musi sobie codziennie wieczorem wypisać co najmniej dziesięć punktów, co mnie miłego w ciągu dnia spotkało.
Przede wszystkim odciąć się od toksycznych ludzi, którzy ciągną w dół. Otoczyć się ludźmi, którzy dodadzą skrzydeł, wyciągną z tego dołu i zwrócić się o pomoc, bo nie jest wstydem zwrócić się o pomoc.
Żeby nie oglądać się tak naprawdę na nikogo, nie oglądać się na nic, tylko iść do przodu i realizować swoje plany, bo tak naprawdę zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie nam podcinał skrzydła i zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie próbował nas ograniczyć, ale olejmy to, tylko idźmy dalej do przodu, bo to jest nasze życie i to nasza wartość jest dla nas najważniejsza.
No, żeby przejęły tą odpowiedzialność za swoje życie, bo tak długo jak tego nie robią, to nie są autorami swojej książki i ktoś inny pisze za nich ten scenariusz.